Witam kochani serdecznie, na żywo, niespodziewanie, nigdzie nie udostępniam, więc kto trafi, znaczy, że miał trafić. Przede wszystkim chciałam Wam podziękować za ten wspólnie spędzony cały rok, za to, że subskrybujecie ten kanał, lajkujecie, uczestniczycie w życiu tego kanału. Chciałam Wam życzyć cudownych świąt. Jest oddzielny filmik z życzeniami, ale to taki prezent dla Was. Cudownych, spokojnych, radosnych świąt. Takich bez pośpiechu, bez przejadania się, ale spędzonych miło, razem, blisko. I życzę, aby spełniało się Wam wszystko. A z okazji świąt, z reguły pod choinką, bo taka mała choinka się świeci, otrzymujemy prezenty. Więc dziś prezent ode mnie dla Was. Co wspaniałego, co dobrego idzie do Ciebie i zagości przez cały rok. Przekaz z kart Tarota, gdzie mi się schowało, o, tego świątecznego oraz z kart anielskich takich. I taki prezent na święta. Niech samo dobro do Was idzie. Także dzisiaj tylko pozytywne czytania do wyboru. Taki kamień, numer 1. Taki, noc Kairu, ona się błyszcza, tutaj chyba nie widać. 2 i 3, taki mały ametyścik. Dobrze, a to jest mały czaroit, tak? Nie powiedziałam. Czyli mamy 1 czaroit, 2 noc Kairu, 3 ametyst. Witam serdecznie Brygitka, witam Dorotka, witam Kasiu. Także wybierzcie swój prezent na święta, co dobrego do Was idzie, co dobrego Was będzie czekać w ten cały rok od Bożego Narodzenia do Bożego Narodzenia. Myślę, że wybrane, a jak nie, to się wrócicie do wyboru. My będziemy czytać numer 1, a tu sobie ułożymy zaraz numer 2, tak żebyście widzieli koło choinki, i numer 3. Numer 2 i numer 3. Jak obróciłam, to tam pamiętajcie, dzisiaj czytamy tylko w pozycji pozytywnej. A przed nami numer 1, tylko go tak słabo widać, więc my sobie tutaj coś weźmiemy. O. Niech nabiera mocy numer 1.
Mamy numer 1 i co tutaj było dla Was wybrane, co dobrego do Was idzie? Macie dziesiątkę mieczy, macie rycerza denarów i macie świat. Jeśli borykaliście się z problemami finansowymi, to do Was idzie poprawa tej sytuacji. Nie będziecie się martwić finansami. Pojawią się sprzyjające okazje, nowe możliwości. Kto szukał pracy, to pracę znajdzie. Także mieliście troszkę może ciężko pod górę, ale w tym roku będzie lepiej. To już zakończacie ten temat i idzie ku dobremu. Tutaj również jest takie hasło, że to jest okres, kiedy zaczynasz stawać na nogi i to nieważne w jakiej dziedzinie, czy to w tej właśnie takiej finansowej, bo to głównie o to chodzi, ale też w innych dziedzinach życia. Zdrowie ulega poprawie, idą zmiany. W uczuciach żegnasz to, co było. Tutaj nie ma pogodzenia, powrotów, ale są nowe możliwości. Doceniać będziesz to, co wypracowałeś. Będzie bolało jeszcze troszkę serducho, ale ty już staniesz na nogi i zaczniesz spoglądać śmiało w nowe życie. Już wiesz, że możesz i potrafisz. Tak to wygląda. A przekaz anielski, jaki jest, po kolei tak jak szły. Działanie. Potwierdza się co? Kariera i marzenia. Czyli dalej potwierdza się, że to, co było w tamtym rozkładzie. Anioły mówią, to już będzie pora na działanie. Rusza coś do przodu, szczególnie związane z twoją karierą, finansami, pracą, interesem, biznesem. I będziesz mógł w końcu spełniać marzenia związane właśnie z finansami, zarabianiem, pracą. Podpowiedź anielska. Nam się ładnie tutaj ten rozkładzik, że tak powiem, zdublował. Pięknie. Tyle jeśli chodzi o czaroit. Teraz dla tych, co wybrali Noc Kairu dwójeczkę. Witaj Dorotka serdecznie. Dla tych, co wybrali Noc Kairu dwójeczkę. I co dla Was?
Witaj, Jadziu. Również cudownych świąt. Ja widzę, że w Wigilię macie czas. No ja wczoraj wszystko porobiłam, więc teraz robię, a potem jadę na święta, więc tak to będzie wyglądać. Dobra, co dobrego idzie do Was na ten rok czasu? Trójka mieczy, królowa buław i czwórka kielichów. No to powiem tak. Mówimy o pozytywach, więc co dobrego. Ten, kto miał rozterki uczuciowe, ciosy w serce, bóle, kto czuł się samotny, to teraz pokażę, szczególnie jeśli jesteś kobietą, pokażesz swoją piękną stronę. Dokonasz jakiejś transformacji, coś zmienisz w swoim wyglądzie, w życiu, w stylu ubierania. I to do ciebie przyciągnie te osoby, które byś chciała mieć w swoim życiu. Pojawią się nowe możliwości, warunek, nie wracaj myślami do starego. Na twojej drodze w ciągu tego roku życzliwe. Dla tych, co szukają miłości i uczucia, to takie osoby się pojawią. Tylko tak jak powiedziałam, zakończyć z przeszłością i coś zmienić. Kolor włosu, styl makijażu, styl ubioru. To jest szansa na spotkanie tej osoby. Dla tych, którzy szukają tylko przyjaźni, fajnej relacji, poprawy, to też to następuje, ale poprawy tej przyjacielskiej, koleżeńskiej. W uczuciach trzeba patrzeć na coś nowego, jeśli się dzieje źle. Tutaj też co do ciebie idzie. Masz szansę pokochać siebie, uwierzyć w siebie. Będziesz emanować seksapilem, będziesz przyciągać płeć przeciwną. Tak? Tylko tak jak mówiłam, nie wracamy myślami do przeszłości. Ten rok oferuje nowe możliwości. Głównie na relacje. Witaj, Reniu. Również Dorotko zdrowych i spokojnych świąt. I co anioły chciały przekazać? Modlitwa, dzielenie się i wolność.
Proś, proś siły wyższe. Albo też mów, za co jesteś wdzięczny, wdzięczna. A to otrzymasz. Im więcej wdzięczności, tym więcej możliwości. Masz dzielenie się. Jeśli będziesz dzielić się miłością, rozdawać miłość, pomagać innym, współdziałać, więcej będzie do ciebie wracało. Ani się obejrzysz, a zobaczysz, ile cudownych rzeczy los ci ześle. Wolność. Uwolnisz się od toksycznych ludzi i związków. Tyle za dwójeczkę. Pięknie, cudownie. O, Oleńko, dziękuję ci pięknie. Masz jakieś pytanie? Jeśli tak, to napisz, a jak nie, to po trójeczce zrobię ci zaraz rozkładzik. I tobie również magicznych świąt. Brygitka, tobie również, a dla tych, którzy wybrali ametyścik, no i ja wybrałam ametyścik. I takim dziwnym psim swędem, ponieważ powiedziałam, że wybieram trójkę i na trójkę chciałam położyć ten z Kairu, a mi się położyło odwrotnie, czyli ten ametyst był mi pisany. Okej, lecimy. Co dla Was? Karta maga, 8 mieczy i cesarzowa. Aż dwa wielkie arkana w jednym tak króciutkim rozkładzie. Więc wiesz co? Trójeczko, to jest rok spełniania. Masz kartę maga i tak naprawdę ty będziesz sterować swoim życiem. Znajdziesz rozwiązanie z trudnych sytuacji, niezależnie jakie by to były. I jeśli odpowiednio wykreujesz, wyprosisz, wymodlisz, wprowadzisz afirmację, wdzięczność, regresy i inne sprawy, otrzymujesz bogactwo. Nowe rzeczy się dla ciebie rodzą, cesarzowa. Mag i cesarzowa w jednym. Możesz wszystko, otrzymujesz wszystko. Pojawiają się nowe możliwości, duży wzlot, dobrobyt dla ciebie idzie. Wyjście z sytuacji, które by się wydawały dla ciebie niemożliwe. I to na szerokim spektrum działania. Dziękuję, Brygitka. Jeśli masz jakieś pytanie, napisz. Jeśli nie, to sama wyciągnę jakieś karteczki dla ciebie. I co aniołki? Aniołki mówią wgląd, potencjał, I jedność z księżycem. No więc co ja mam wam powiedzieć? No przepiękne karty, szczególnie dla tych, którzy chcą się rozwijać duchowo. Moi kochani, wgląd w twoje połączenia, wizje, przesłania, podarunki od losu. Potencjał masz wielki do uzdrawiania, do przekazywania wiedzy, do robienia medytacji. Wgląd może mówić również o tym, żebyście skorzystali z regresu. Z regresu przeszłość, przyszłość, żeby zobaczyć, co mogę jeszcze zrobić i dla kogo. Albo też z medytacji, które są właśnie tam kroczek w przyszłość, czy jakieś inne medytacje, które pozwolą ci dojrzeć coś. Masz duży potencjał, skorzystaj. Jedność z księżycem, więc żyj w zgodzie z księżycem. Są kalendarze księżycowe, które mówią, kiedy co robić. Jeśli się do tego dostosujesz, to będzie pięknie. Rytuały robione przez ciebie mają po prostu wielki potencjał. Warunek: czyń w imię dobra, a nie w imię zemsty albo własnego dobra. W imię dobra całej planety, kosmosu, wszechświata. Okej. Piękne przesłania i dla... Widzę, że Ola nie napisała pytanka, Brygitka również, więc dla Was z okazji świąt krótki rozkład. Najpierw dla Oleńki. A czatowicze, jeśli chcą swoją kartkę na święta, to piszą święta. I co dobrego, Oleńka, też do Ciebie idzie. Stabilizacja finansowa, dobry układ finansowy i spełnienie w życiu rodzinnym. Przepiękne karty. Masz czwórkę pentakli, stabilizacja. Nie masz długów, jeszcze sobie kombinujesz, co gdzie jeszcze mogę wydać. Dziesiątka pucharów, więc rodzina, spełnienie, ten partner u boku i królowa pentakli. Jestem spełnioną kobietą, mam wszystko, mam dzieci, mam mężczyznę, jeśli takiego chcesz. Jeśli chcesz, zaznaczam. Mam gdzie mieszkać, mam dom. Przepiękny rok ci się szykuje, Oleńka. Dobrze. I dla Brygitki. Oczywiście Ola i Brygida też piszą święta. Dla Brygitki.
Aż 4 chcą ci wyjść, Brygitka, więc Brygitka, dla ciebie jest tak. Idą nowe możliwości dla ciebie. Także twoje karty dodatkowe na te święta, więc idą do ciebie nowe możliwości. Podszkol się, dowiedz się czegoś więcej. Nie top smutków, nie smuć się, nie rozpaczaj, zostaw ten etap. Rozpaczasz, to to otrzymujesz. Coś nowego ci się wyszykuje, a to będzie tak z głupia frant jakby w sekrecie. A jeśli masz jakieś uczucie, to trzymaj je w sekrecie. Niech nie wypływa na wierzch. I macie tak? Dobrze, to dla tych, co napisali święta. Dla tych, co napisali święta. Oczywiście tu na czacie. Reniu, bardzo Ci dziękuję za kawkę. Dobrze. I lecimy. Dorotka. W Twoim życiu zadzieją się cuda. Łap tą podróż, która się pojawi. Oferta podróży, wyjazdu, spotkania. To jest na rok, więc w ciągu roku może się pojawić. Łap to. Szymon. Szymon, uwolnij się od takiego przerzucania piłeczki. Co ty mi, to ja tobie. Jeśli się od tego uwolnisz, to poczujesz, że życie może być piękne. Brygida. Twoje marzenia mają szansę się spełnić. Wybierz od najbardziej możliwych po kolei do każdych innych. Afirmuj. Jestem bogata. Jestem szczęśliwa. Mam pieniądze dla siebie. I tak dalej, i tak dalej. Masz szansę to zrealizować. Kasia WP. A dla ciebie idzie błogosławieństwo sił wyższych i ochrona. Także nie bój się w ciężkich sytuacjach. Pamiętaj, że siły wyższe nad tobą czuwają. Kasia Mierzejewska.
Kasiu, obfitość do ciebie idzie, tylko miej odwagę skorzystać z tego czegoś. Renia. Mamy fortunę i zaginiony, więc jakieś pieniądze do ciebie idą, wrócą, ktoś ci coś odda albo coś otrzymasz, czego się nie spodziewałaś. Jadzia. Jadziu, słuchaj swojej intuicji, naprawdę jej słuchaj, bo dzięki niej możesz mieć obfitość. A obfitość to wszystko, uczucia, pieniądze, wyjazdy, prezenty, co tam tylko zamarzysz. Ale słuchaj intuicji. Dorotka. O. Dorotko, czasami możesz czuć się złapana w rodzinne relacje, tak? Wychowanie mówi, że trzeba, że musisz, tak? Ale pamiętaj, że wszystko umiera i ty też możesz sama coś zamknąć. Nic nie musisz, możesz co najwyżej chcieć i jeśli będziesz robić to, co chcesz robić, to będziesz szczęśliwa. Nie to, co musisz. Pamiętaj o tym. Dziękuję Wam również ślicznie. Życzę Wam cudownych, spokojnych świąt i takich z miłością, z radością, z uśmiechem. A jeśli Was noszą jakieś nerwy, weźcie 3 głębokie oddechy i powiedz: jestem wdzięczna, bo mogę mieć te święta. Nie jestem na wojnie, nie wojuję, nie głoduję. Jestem wdzięczna, że mogę usiąść przy stole, nawet z osobami, których nie lubię. Ale jestem bezpieczna. Pamiętajcie o tym. A będzie cudownie. I tak jak napisała Kasia Mierzejewska, magicznych świąt. Dawid, dla Ciebie jeszcze karteczka na święta, bo żeś teraz dopiero trafił, a ja dzisiaj nigdzie nie udostępniałam. To dla Ciebie karteczka na święta. Przywrócić i duch. Przywróć ducha świąt, ale też przywróć wiarę w to, że potrafisz, że możesz, że widzisz, że czujesz i działaj w tym kierunku. Więc cudownych, przepięknych świąt i dziękuję, dziękuję, dziękuję.